Siema, siemanko, tu rolnik nieobliczalny. 7 rano, idziemy do Bryczesów. Zobaczyć, co tam słyszno. Dzisiaj mam za zadanie, no bo dzisiaj pracownik mój przyjeżdża. Pierwszy dzień. Będziemy zmieniać, muszę odkręcić w MTZ-cie, tam w moście koło zdjąć i zwolnicę. To nie zwolnica, ale tam śrubę zerwało, jak obornik wyrzucałem i dlatego też nie dokończyłem tak w 100%, ale dzisiaj to będziemy musieli zrobić. No ogólnie muszę zostawić tutaj tak wszystko, bo wyjeżdżam w tym tygodniu, żeby było dobrze. Tą blachę zabierzemy, tutaj rzucę. Tutaj muszę zrobić zabezpieczonko. Jak widać, paszy zostało do cholery. W sumie to nawet nie ma sensu kręcić teraz z rana. Zaraz im to podgarnę. Jałóweczki jeszcze nie zapłodnione, jak widać. Bariera na razie wytrzymuje. Byczki, byczki, byczki. Tutaj poprzeczki jeszcze porobimy. No tak chcę zostawić, żeby było dobrze. Ursus jakoś dziwnie blisko podjechał, a może ja tego tak zostawiłem. Nie będę go przepalał na razie, bo widzę, że jedzenia jest dużo. O, pokażę, co w MTZ będę robił. A, i muszę ciśnienie wyregulować na turze. Bo tak mnie tknęło. On jest silny, wszystko jest dobrze, ale wolno <coughs> podnosi. Wiem, że tutaj się reguluje. Zdejmuje się tą czapeczkę. No, ampul. Luzuje się kontrę, tylko nie wiem, kurczę, czy się wkręca, czy się wykręca. To jest kłopot taki do rozwiązania, ale to zrobię po prostu w ten sposób, że wezmę belkę, złapię w widły i będę regulował i zobaczę, jak będzie podnosił, czy się poprawi szybkość podnoszenia, czy nie. Poza tym, co... A, tutaj zerwało mi śrubę, kurwa, na tych wertepach tam z tyłu, jak wyjeżdżałem. Och. Jedną i drugą. Gwint wystaje dużo, aż do tego, nie? Same łebki zerwało na szczęście. Czyli tak, zdejmuję koło, odkręcam pozostałe śruby. Tą zwolnicę ściągam w dół. Mam dostęp do tych szpilek, wykręcam je i skręcam wszystko od nowa. Mam śruby już kupione na ampul 12. I wsio. Dobra, ja idę podgarnę bryczesom i działamy. Jeden z ostatnich filmików, musicie o tym pamiętać. Jak wyjeżdżam, to już nic nie będzie.
I już ciśnienie wyregulowane. Takim ampulem, bo nie znalazłem kluczyka. Teraz zakontrować. Jakby ktoś był zainteresowany, żeby zwiększyć ciśnienie, należy ten ampul dokręcić. Tylko nie należy tego robić moim zdaniem takim sposobem, jak ja to robię, tylko z manometrem, żeby nie przesadzić, nie? Bo wtedy można sobie narobić szkody w postaci zerwanych węży, nawet rozwalonego rozdzielacza. Ale zobaczcie, jak teraz chodzi. Na wolnych obrotach. Jak na wolne obroty, to mi to wystarczy. Nie trzeba więcej, żeby tak nie przesadzić. Ale od razu ciszej się zrobiło. Ledwo co słychać pompę. Ona się dławiła przez ten zawór. Ale to musiałem kilka nocy po prostu pomyśleć. To samo przychodzi czasem, dlaczego tak się dzieje. Idę, odniosę zakrętarkę i wrzucę tą belkę do wozu, ale nie będę kręcił, tylko wrzucę, żeby już była. Zmieniam krokodyla na łyżkę, bo tutaj trzeba trochę zgarnąć. I co? I kurde, dzień się zaczyna. Jesteśmy w trakcie rozbierania zwolnicy. Zeszła z tego stulei. I tutaj mam zerwaną śrubę, tam dwie i tam jeszcze jedną, czyli łącznie cztery. Poszło, jesteśmy z nowym kolegą na gospodarstwie, poznajecie. I co? Musimy odkręcić tego wąsa. Tutaj dostaliśmy się do tych śrub, bo się zapiera, żeby to się zsunęło. Tak będzie najprościej. I działamy dalej. Zwolnica odkręcona, prawdopodobnie śruby były złe. Mamy trzy szpilki do wykręcenia. Dwie są dosyć długie, jedna średnio. Ale próbujemy. I już przetestowane, naprawione, działa, wszystko jest ok. Nowe śruby pozaciskane, ampulowe, wzmacniane. Zwolnica złożona, napęd nie przepuszcza. Można działać dalej. W sumie to już na dzisiaj więcej działać nie będziemy chyba. Paszę tylko zaraz zrobimy i koniec dniówki.